No pod maską jest pięknie. Wszystko oryginał. Naprawdę robi wrażenie. No i motor. Fajny motor, ale mamy tutaj pasek rozrządu. W takich samochodach absolutnie nie próbujcie ich uruchamiać, ponieważ pasek wytrzymuje maksymalnie 5 do 7 lat. I ryzyko uszkodzenia silnika jest ogromne, więc na początek wymiana rozrządu.
Podczas demontażu osłony rozrządu Adam dokonał ciekawego odkrycia. Znalazł naklejkę serwisową z poprzedniej wymiany paska.
105 tysięcy kilometrów w 98 roku. Tyle miało samochód przejechane w momencie wymiany rozrządu. Obecnie w liczniku jest 113 tysięcy. Zobaczcie, jak wygląda rozrząd. Praktycznie nowy. Pasek, rolka napinająca, sprężyna. Te elementy mają dosłownie kilka tysięcy kilometrów. Czy odpalać silnik, ryzykować? Z całą pewnością nie, ponieważ pasek ma 21 lat i w każdej chwili może pęknąć. Zaczynamy oczywiście od tego, żeby ustawić znaki. Tu jest sytuacja bardzo prosta. Mamy silnik z dwoma wałkami. Szukamy sobie znaków na kołach od wałków i na górnej obudowie są takie fajne nacięcia. Te znaki muszą się pokrywać. Po ustawieniu wałków rozrządu, żeby utwierdzić się, że wszystko jest dobrze ustawione, trzeba założyć dolną obudowę rozrządu i koło pasowe i ustawić to na górny martwy punkt. Ja już to sprawdziłem, mam tu schemat, żeby nieco pomóc. Wszystko jest opisane. A i jeszcze jedna rzecz. To koło nie ma znaku i nie musicie pilnować jego ustawienia, dlatego że jest to napęd pompy olejowej, która pracuje cały czas i tutaj nie ma znaczenia ułożenie koła. Sprawdziłem, znaki się pokrywają, obróciłem. Teraz mogę przystąpić do zluzowania napinacza.
Po wymianie paska trzeba sprawdzić jego naciąg. Japończycy opatentowali w tym przypadku sprytny sposób kontroli.
Za naciąg paska odpowiedzialna jest ta sprężyna, której długość spoczynkowa powinna wynosić 69 mm. Ale jak wiecie, sprężyny są różne. I żeby sprawdzić naciąg paska, jest to prosty sposób. Pomiędzy kołami punktowo należy obciążyć pasek ciężarem 3 kg. Jeśli jego ugięcie wyniesie pomiędzy 4 a 6 mm, to pasek jest naciągnięty odpowiednio i możemy składać rozrząd. Jeżeli ta wartość jest inna, należy dokonać korekty. Nie mam ciężarka, więc użyję do tego baniaka z wodą. Miarka na magnesie, baniak z wodą. 3 litry wody w temperaturze pokojowej to mniej więcej 3 kg. Stawiamy, podtrzymujemy, żeby się nie wywróciło. 4 mm. Książkowo. Możemy składać rozrząd. Czas 2 godziny na wymianę, koszt części 200 zł. Czyli sami przyznacie, że nie ma sensu ryzykować.